Dzień dobry. Zapraszam do kolejnego porannika niecodziennego. Ja nazywam się Aldona Chróściewicz. Założyłam i koordynuję Przyjazne Twoje Miejsce. A z wykształcenia jestem lekarką i nauczycielką metody Feldenkraisa. Ponadto pasjonują mnie różnego rodzaju techniki treningu mentalnego. I tak się złożyło, póki co, że w poranniku niecodziennym proponuję pewnego rodzaju narzędzia i praktyki, które możesz wykonać jednorazowo, możesz wykonać to wielokrotnie, w sensie traktować jako codzienną praktykę przez jakiś czas i sprawdzić, jak to działa. Lubię takie narzędzia. I dzisiaj chciałam zaproponować praktykę czegoś, co nazywane jest w języku angielskim Random Act of Kindness, co czasem na język polski niefortunnie tłumaczy się jako przypadkowe akty dobroci. Proponowałabym raczej przypadkowe akty życzliwości. Na czym polega taka praktyka? Ano na tym, żeby wykonywać spontaniczne, czasem może wydające się niespójnymi działania, które nie mają realnego przełożenia, że masz jakiś zysk. To znaczy tak naprawdę masz zysk, jeżeli rozsiewasz dobro wokół. Natomiast nie jest to tak, że przychodzisz, płacisz za coś i od razu dostajesz z powrotem. Ten sposób funkcjonowania, ta praktyka daje ogromną satysfakcję wewnętrzną i poczucie spełnienia. Czyli zysk jest bardzo głęboki, a jednocześnie rozprzestrzeniasz coś fantastycznego i wyjątkowego wokół. No i teraz przejdźmy, na czym może polegać to coś, co nazywamy przypadkowymi aktami dobroci czy też życzliwości. Ano na tym, że być może uśmiechniesz się do kogoś w windzie. A może na przykład zostawisz drobniaki, które wypadły ci w maszynie do biletów, czy też w maszynie na przykład w pralce, w pralni samoobsługowej. A może wejdziesz na stronę i komuś, kto jest początkującym artystą, napiszesz bardzo dobrą opinię.
Może też zauważysz, że koleżanka zmieniła fryzurę i po prostu podzielisz się komplementem, który zazwyczaj zostawał wewnątrz. Możesz też wspierać jakieś lokalne organizacje, pracując na wolontariacie. Możesz też podnieść papierek, który leży koło kosza, bo ktoś nie trafił. Tego typu działania, tego typu funkcjonowanie, przypadkowe akty życzliwości. Można potrzymać windę, można upiec ciasto dla przyjaciela, a może napisać do kogoś, do kogo dawno nie pisałaś, nie pisałeś. Cokolwiek przyjdzie do głowy. Coś, co wypływa z czystej życzliwości i jest codzienną praktyką zasiewania ziaren czegoś dobrego. Proszę, spróbuj choćby przez jeden dzień i sprawdź, jakie będzie twoje samopoczucie. A jeśli to cię zachęci, to poprowadź tę praktykę przez kilka następnych dni, a może nawet codziennie do końca życia. Dziękuję bardzo za dziś. Życzę fantastycznego dnia i znajdowania sposobów, jak można praktykować przypadkowe akty życzliwości. A jeśli masz ochotę, jeśli wymyśliłeś, wymyśliłaś coś fascynującego, poniżej w komentarzach wpisz, zaproponuj, może kogoś zainspirujesz. Dobrego dnia. Dziękuję bardzo.